Dzień dobry, witam się z wami z takiego miejsca. A co to jest? To jest, moi drodzy, Pokemon Center na Worldsach. Właśnie to Worldsowe Pokemon Center. Chcę wam pokazać, co tutaj jest i ile kasy wydam. Lećmy! Pierwsza rzecz, która nas wita, to zeszyciki, taśmy, piórniki, tego typu drobnostki, stickersy. Ale tutaj zwróćcie uwagę, wszystko z logiem Worldsowym i w tematyce Worldsowej. Podobnego magnesa, tylko z Londynu, to w tym roku dostanie z Yokohamy. W drugiej stronie kolejka do pinów. Karpeciochy. Różne rodzaje i wzory, ale w tematyce Worldsowej. Ale właśnie opowiadam wam o tej tematyce Worldsowej, ale w zasadzie jaka jest ta tematyka Worldsowa? Japońskie jedzenie, moi drodzy. Tak wygląda na przykład oficjalny Pikachu z Worldsów. Wcina sobie ramen. Zobaczcie, jest ciasteczko Naruto, ma pałeczki, tu wystaje ogonek taki. Tak się prezentuje taki Pikachu, ale Pikachu to nie jest jedyny Pokemon, który reprezentuje Worldsy. Pozostałe trzy Pokemonki to Sprigatito, wcinający te kuleczki, Fuecoco na onigiri i taki zajadający zupkę Quaxly. Kolejna rzecz, którą na pewno kupuję, to jest taka koszulka. Jest cudowna. Ten wzór mi się giga podoba. Taki z Pikaczem. Pewnie już nieraz wam to mówiłem, ale jak będę dorosły, to będę miał takie obrazki z tyłu w tle na YouTubie. Mówię wam. A to jest oficjalne logo Worldsów. Szczerze i wszędzie pojawia się motyw tych lampioników japońskich. Figuraski z Pikachu, już wam pokazuję, jak wyglądają.
Gadżetów ciąg dalszy. To są, moi drodzy, takie figurki żeglarza Pikachu. Bo Yokohama jest portem i tutaj motyw statków też bardzo często się pojawia. Ale chyba właśnie bardziej niż sam motyw statków, Lapras na Pikachu. Pikachu na Laprasie. Co ja gadam? No i czym byłyby Worldsy bez playmat? To niestety jest bardzo pożądany staw i cały czas na nich jest kolejka. Ja sobie już kilka wziąłem. Można kupić dwa z danego wzoru na osobę. Serii booster boxy też są, niestety tylko angielskie, ale jak zawsze wezmę jednego na wróżbę. Może tym razem Paldea Evolved. Generalnie kilka rzeczy też jest limitowanych i będę mógł je kupić dopiero na kasie. Także je pokażę wam na podsumowaniu. Dostałem już na to kupony. Jedna sztuka na osobę. Sporo właśnie jest rzeczy limitowanych w jakiś sposób. Dlatego wszystkie rzeczy, które kupiłem, pokażę wam na podsumowaniu już w hotelu. Słuchajcie, i najlepsza rzecz, jaką udało mi się dostać jak na razie. Zobaczcie, Great Wave Pikachu and Friends. To jest playmata ze wzorem fali. Nie wiem, czy kojarzycie ten obrazek. Pewnie kojarzycie z górą Kyoto w tle. Jest giga, giga kozacka. Ludzie się na nie rzucali, ale udało mi się też dorwać. Piękna sprawa. Klasyką są też ETB-ki w wersji z Pokemon Center. Tutaj na przykład Silver Tempest, ale już tutaj Brilliant Stars. Tych ETB-ków jest naprawdę dużo. Jeśli chcecie zobaczyć opening jednego z nich, to kiedyś już taki otwierałem, także zapraszam do linku w karcie. Teczka w wspaniałych opakowaniach. Zwyklackie wersje pluszaków też obowiązują, też są w Pokemon Center. Tatsugiri i legendy, i startery, i wszystko inne. Proszę bardzo.
Chrumki, chrumki, dźwięki, dźwięki, dźwięki. Są to jacyś skateboarderzy? Szczerze, ale to jest chyba widok, który najbardziej raduje moje serce. Pokemony ułożone Pokédexem. Cała pierwsza gena. Tam jest trzecia, tam jest druga, tam czwarta. No to robi wrażenie. Polska. Un, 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 un. A tutaj są kasy i właśnie tam zmierzam. Czas na podsumowanie dropów z Pokemon Center. Przede wszystkim ten Lapras, Sprigatito, Pikachu, Bulbasaur i Meloetta to z pluszaków. Oczywiście nie wszystko jest dla mnie, niektóre rzeczy będą też dla innych. Jest koszulka, koszulek jest generalnie 5. Tyle wziąłem, szczególnie ten z cenzorem mi się bardzo podobały. Wziąłem te wszystkie maty, które wam wcześniej pokazywałem z falą. Mogłem ich wziąć 5 i wziąłem 5. Deckbox to jest właściwie deck z Pikachu Worldsowy. Na nie był limit do jednej sztuki na osobę, tak samo na kostki. Po jednej sztuce mogłem wziąć i wziąłem. Dwie czapki, dwie pary skarpet, bo są fajne. Kubek na herbatę, te ciastka, które wam pokazywałem na nagraniu i jakieś drobniejsze rzeczy jak magnes, pin, trochę koszulek, jeszcze dodatkowe maty, boosterek na szczęście, którego gdzieś tam otworzę na shortsie i w sumie wyszło 95 882 jeny, czyli niecałe 3000 zł za taki staw. Dzięki wam bardzo.